Cześć, cześć, Aleks z kanału Gramy w Piłkę. Dzisiaj gościem jest Damian Michalik, piłkarz sta- Stali Rzeszów. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Jaki jest cel na ten sezon Stali? Spokojne utrzymanie, czy może walka przynajmniej o baraże?
Na pewno spokojne utrzymanie to priorytet, ale jeżeli uda się coś więcej, to jak na przykład teraz jesteśmy już w tej strefie barażowej, to na pewno wszyscy byśmy tego chcieli, żeby yy, zrobić coś więcej w tym sezonie, czyli jeżeli się uda, to na pewno powalczymy o awans.
A spodziewał się Pan tak dobrego startu?
No, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się tego, bo wiem, znam potencjał tej drużyny, wiem, jaką siłą dysponujemy i jesteśmy już razem ze sobą ponad rok, jesteśmy zgrani i naprawdę dobrze gramy w piłkę. Na początku może trochę tych punktów nam brakowało, bo patrząc na naszą grę, to tych punktów powinniśmy mieć więcej zdecydowanie, natomiast y, jesteśmy na piątym miejscu, powolutku cały, cały czas do przodu i mam nadzieję, że jeszcze namieszamy w tej lidze.
Na wyjazdach punktujecie słabiej niż u siebie. Z czego to wynika?
Być może nie ma tylu <laughs> naszych kibiców, którzy nas y, wspierają u siebie, bo naprawdę u siebie atmosferę mamy wyśmienitą i y, ten doping nas niesie. Być może to jest przyczyna, natomiast y, ostatnio się przełamaliśmy i mam nadzieję, że teraz już na tych wyjazdach będziemy lepiej punktować.
Gdy przygotowywałem się do rozmowy z Panem, to prześledziłem mecze z tego sezonu. I czy dobrze zauważyłem, że pomysł trenera Myśliwca na przeciwnika jest taki sam? Po przegranych meczach w następnym meczu gracie na swoje. I nieważne, czy to jest Wisła albo Sandecja.
Ja myślę, że pomysł jest taki, że po prostu skupiamy się na sobie i wiadomo, analizujemy przeciwnika, ich słabsze, lepsze strony, natomiast e, największą uwagę przykładamy do tego, do naszej, do swojej taktyki i skupiamy się na sobie i, i tak naprawdę wiemy, że to od nas zależy, e, jak głównie, w głównej mierze ten mecz będzie przebiegał. Zwykle zakładamy sobie, że e, gramy na pewno ofensywnie w każdym meczu, w każdym meczu o zwycięstwo i przede wszystkim chcemy narzucić swoje warunki gry.
Chciałem się zapytać jeszcze o ten mecz z Wisłą Kraków, na którym byłem. Czy spodziewał się Pan, że ten mecz będzie wyglądał, że Wisła będzie miała takie problemy w obronie? Bo swoje okazje mieli. Jeszcze Małecki i Prokić.
Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się tego, już rozmawiałem na ten temat z innymi i, i tak spodziewaliśmy się tego, mieliśmy analizę Wisły i wiedzieliśmy, że wiedzieliśmy, jakie mają słabe strony, wiedzieliśmy, że u nas przed własną publicznością będzie nam się grało e, dobrze. Tak też było, mieliśmy naprawdę dużo sytuacji, ten wynik powinien być dużo, dużo wyższy. Sam mogłem strzelić więcej bramek.
A nie był pan zły po meczu właśnie na Małeckiego i Prokicia, że nie wykorzystywali swoich szans, bo miałby pan jeszcze dodatkowo dwie asysty.
No tak, ale z drugiej strony sam mogłem mieć chyba bramkę, przynajmniej bramkę więcej i, i tak naprawdę nie ma się co złościć. Najważniejsze, że wygraliśmy w tym spotkaniu.
To jest pana czwarty sezon w Stali. Nie znudziło się panu w Rzeszowie?
Nie, wręcz przeciwnie, czuję się tutaj dobrze. Jest to pierwszy klub, w którym tak naprawdę jestem dłużej. Wcześniej byłem tylko dwa lata w Olimpii Grudziądz i chyba to mi służy. Zaklimatyzowałem się tutaj, ludzie, co tutaj są i w klubie zarówno, jak i kibice na każdym kroku jakby cię wspierają i myślę, że potwierdzam to właśnie swoją grą.
Jaki jest podział kibiców w Rzeszowie na Stal i Resovię?
Z tego, co słyszałem, to kibiców Stali jest jednak więcej.
Yy, niedługo właśnie będą derby. Beniaminek jest faworytem?
No myślę, że tak. Patrząc na tabelę na pewno, ale i po tym, jak, jakim stylem gramy, to na pewno każdy z pobocznych kibiców też tą rację mi przyzna.
Dobrze, przejdźmy do pana dzieciństwa. Jakim był, był pan uczniem i jaki miał pan ulubiony przedmiot?
Myślę, że w podstawówce jeszcze byłem grzecznym uczniem, ulubiony przedmiot W F, <laughs> A, ale tak z drugiej strony w sumie też matematyka nie, nieźle mi szła, bardzo szybko łapałem. No i można powiedzieć, że W F, matematyka to takie moje ulubione przedmioty.
Yy, yy, na lekcji W F u był pan wybierany przez kolegów z drużyny jako pierwszy, czy raczej, jako pierwszy, czy może pod koniec?
No zwykle jako pierwszy, chociaż często bardzo byłem sam, byłem kapitanem i sam wybierałem, dobierałem sobie chłopaków do zespołu.
Kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę?
Moim idolem zdecydowanie Ronaldo, ten starszy Ronaldo. No i pierwsza moja koszulka to właśnie chyba z Realu Madryt, z jego nazwiskiem.
Jakiej drużynie pan kibicował w dzieciństwie?
W dzieciństwie od małego w zasadzie kibicuję Liverpoolowi. W zasadzie jeszcze jak byłem mały, to też bardzo lubiłem Michaela Owena i chyba tak to się zaczęło wówczas, kiedy właśnie Michael Owen grał w Liverpoolu. Z racji też tego, że mój chrzestny wujek też kibicuje Liverpoolowi, chyba tak to, tak to się zaczęło.
Pamięta pan swój pierwszy trening w Górniku Czerwionka?
Pamiętam, pamiętam, dobrze pamiętam, trafiłem do chłopaków starszych od siebie o trzy cztery lata, bo nie było mojego rocznika, wiadomo, małe miasteczko i także były grupy właśnie tak młodych chłopaków, to i tak dużo, ale pamiętam, pamiętam.
Później był Górnik Zabrze i czytałem, że pana trenerem był Michał Probierz. Jak się trenowało u tego trenera? Jakoś pana ukształtował?
Tak, zgadza się. Myślę, że tak. Myślę, że mnie ukształtował. W zasadzie to był pierwszy yy, mój trener taki na poważnie yy, i można powiedzieć, że byłem jego chyba ulubionym zawodnikiem. Zrobił mnie kapitanem w swoim roczniku i przez bardzo długi okres, przez parę lat tak naprawdę byłem kapitanem w Górniku, w tych zespołach najmłodszych. Na pewno wielki autorytet, wielkie umiejętności techniczne trenera. Pamiętam, że często schodziliśmy do szatni z boiska, podbijając piłkę właśnie.
W dwa tysiące jedenastym roku zdobył Pan wicemistrzostwo Polski juniorów starszych razem z między innymi Kudłą, Kopaczem, Kurzawą, Pietrzakiem. A czy był jakiś zawodnik, z którym grał Pan właśnie w Górniku, a nie zaistniał w piłce seniorskiej z powodu kontuzji albo zrezygnował z piłki, a zapowiadał się dobrze?
Tak, był taki chłopak Arkadiusz Gędłek, mega umiejętności. Rywalizowaliśmy razem zwykle na turniejach albo najlepszego zawodnika, albo króla strzelców zwykle. Naprawdę miał spore umiejętności, no niestety kontuzje już w drużynach juniorskich. Mieszkaliśmy wówczas razem w internacie, razem w pokoju byliśmy. Zerwał więzadła krzyżowe, później się wyleczył, znowu zerwał i niestety zakończył swoją przygodę.
Czy Zagłębie Lubin, z którym przegraliście jeden trzy, naprawdę było dużo lepsze?
Nie, wydaje mi się, że nie. Po prostu to nie był nasz dzień wtedy. Pamiętam te mistrzostwa jak dziś i powinniśmy to, powinniśmy je wygrać po prostu, no, natomiast no, ewidentnie nie był to nasz mecz.
Miał Pan styczność z pierwszą drużyną Górnika? Treningi, zgrupowania?
Tak, no wtedy w wieku juniora starszego, kiedy chodziłem do liceum jeszcze, to bardzo często byłem zapraszany na treningi z pierwszą drużyną u trenera Nawałki, przez co niestety musiałem opuszczać dużo szkoły. Odbiło się to może na ocenach, natomiast dzięki temu być może jestem tu, gdzie jestem.
A ktoś zrobił wtedy na Panu wrażenie?
Jeszcze raz?
Czy zrobił ktoś wtedy na Panu wrażenie?
Na pewno Daniel Sikorski. Fajny, pozytywny chłopak, mega śmieszny, humor mu dopisywał chyba codziennie praktycznie, można powiedzieć. Aż takie wrażenie chyba najbardziej może piłkarsko Robert Jeż, który później z Górnika Zabrze trafił do Zagłębia Lubina, a grał też w Lidze Mistrzów.
Czuje się Pan takim niespełnionym talentem, bo po tym wicemistrzostwie został Pan wybrany najlepszym zawodnikiem. Chciały pozyskać Pana kluby z Ekstraklasy i nawet Hertha Berlin, a na końcu zagrał Pan w Ruchu Radzionków. Kiedy i gdzie to się popsuło? Złe decyzje? Źli doradcy?
Wydaje mi się, że Bardzo szybko poczułem, że mogę być naprawdę dobrym piłkarzem i troszeczkę sodówka może mi odbiła. Natomiast nie miałem też wokół siebie kogoś, kto by mnie może poprowadził też tą moją karierę sportową, bo przy tych ofertach, jak wspomniałeś, miałem propozycję, miałem możliwość przenieść się do Niemiec i myślę, że byłbym teraz na pewno w innym miejscu niż jestem. Na pewno grałbym wyżej, ale po prostu wydaje mi się, że nie miałem też takich ludzi wokół siebie, którzy by mi właśnie pokierowali tą moją karierę, bo na pewno z tą świadomością, jaką mam teraz, myślę, że całkiem inaczej sam poprowadziłby swoją karierę.
Jak pan czuł przejście z juniora do seniora pod względem sportowym? Ciężko było panu odnaleźć się na boisku?
Myślę, że nie było mi ciężko, natomiast na pewno inny klimat szatni, starsi ludzie i na pewno warunki fizyczne tutaj odgrywały dużą rolę, można powiedzieć kluczową, bo w juniorach praktycznie siłowni nie mieliśmy w ogóle, trenowaliśmy głównie na boisku, a w seniorach wiadomo, starsi, silniejsi ludzie i to często też decydowało o tym, kto grał, kto nie grał.
Czytałem, że musiał pan na jakiś czas rzucić piłkę i iść do pracy. Pracował pan między innymi w Holandii, w porcie w Anglii i kopalni, gdzie łączył pan granie w piłkę w czwartej lidze. Czy wierzył pan w to, że wróci pan do grania w wyższych ligach i utrzymania, i utrzymywania się tylko z tego?
No tak, musiałem tak zrobić ze względu na to, że bardzo szybko pojawił się dzidziuś u mnie w rodzinie, urodził mi się syn i z reguły trzeba rodzinę utrzymać, zapewnić jakiś byt, natomiast byłem też w klubie akurat, w którym nie było takiej płynności finansowej. Musiałem zrezygnować z gry w piłkę i szczerze na początku myślałem, że już do piłki nie wrócę, nie było takich perspektyw. Natomiast w pewnym momencie coś we mnie pękło. Dookoła zawsze słyszałem, że mam wielki talent, ogromny potencjał i postanowiłem sobie, że, że postawię wszystko na piłkę. Wróciłem do piłki, żona mi też bardzo pomogła, rodzice, teściowie pomogli nam w opiece nad dzieckiem, a ja mogłem się całkowicie skupić na piłce i dzięki temu, wydaje mi się, jestem też tutaj, gdzie jestem.
A jak już się to panu udało, nie miał pan szczęścia do klubów, bo po prostu nie płaciły na czas. Nie miał pan może chwili zwątpienia i chciał po prostu rzucić piłkę?
No tak, tak jak powiedziałem, głównie to, to była ta kluczowa jakby, to był ten powód, dlaczego właśnie zrezygnowałem z piłki, bo no <laughs> jak robisz coś i jesteś dorosły i chodzisz do pracy i ci za to nie płacą, no to jaki jest tego sens? Zwłaszcza gdy masz na utrzymaniu rodziny. No.
Grając w drugiej i pierwszej lidze na tyle dobrze się pan pokazał, że na przykład Podbeskidzie się po pana zgłosiło. I też trener Papszun chciał pana kilka razy, aż w końcu się udało. Dlaczego dopiero za którymś razem dołączył pan do Rakowa? I dlaczego nie udało się zagrać w żadnym meczu?
Dlaczego za którymś razem dopiero? Bo wcześniej Raków z początku, kiedy się mną interesowali, był właśnie w drugiej lidze i wówczas miałem oferty i, i grałem na poziomie pierwszej ligi, czyli ligi wyżej i jakby to nie chciałem po prostu schodzić, schodzić poziom niżej. Natomiast yy, dlaczego trafiłem do Rakowa i czemu nie zagrałem żadnego meczu? Trafiłem do Rakowa, bo tak jak wspomniałeś wcześniej, już jakiś czas trener Papszun się mną interesował. W Katowicach, bo z Katowic do Rakowa trafiłem, w Katowicach nie było mi dane, nie było mi dane dużo, dużo grać, miałem też uraz. No ale właśnie odezwał się wtedy trener Papszun, że bardzo chętnie by miał siebie widział. Udało się, niestety tamten okres nie zaliczam do tych naj, swoich najlepszych, głównie zdrowotnych, bo właśnie po przyjściu do Rakowa zaraz na pierwszym obozie naderwałem mięsień dwugłowy. Później jak się wyleczyłem, potrenowałem dwa trzy tygodnie i złamałem dwa żebra. I niestety moja przygoda bardzo szybko się skończyła z Rakowem.
W którym klubie czuł się pan najlepiej? Gdzie była najfajniejsza atmosfera w szatni dla pana?
Najfajniejsza atmosfera, myślę, że i gdzie się czułem najlepiej, myślę, że mogę powiedzieć śmiało, że tutaj w Rzeszowie, bo jestem tutaj właśnie długo, tak jak mówiłem, i czuję się tutaj już jak w domu, natomiast y, fajna atmosfera była też w Grudziądzu, w Polonii Bytom, w Polonii Bytom, gdzie naprawdę właśnie nie było tej płynności finansowej wtedy, w tamtych czasach, a, ale śmialiśmy się, że właśnie ta bieda nas jednoczy i na atmosferze robiliśmy fajne wyniki.
Na której pozycji woli pan grać? Na skrzydle? Na środku? Czy może na prawej obronie? Bo tak też pan grał w Olimpii.
Tak, no nie, zdecydowanie chyba najlepiej czuję się na skrzydle, ale właśnie w środku pomocy też miewałem fajny okres gry właśnie w Olimpii Grudziądz.
Kto, kto z tych piłkarzy tam, gdzie pan grał, był taki dobry technicznie i piłkarsko, a nie zagrał na przykład w Ekstraklasie z różnych przyczyn?
Hmm, ciężko mi powiedzieć, z kim grałem, a nie zagrał w Ekstraklasie. Bardzo dużo chłopaków zagrało w tej Ekstraklasie, natomiast y, Stali Rzeszów mamy tutaj kilku chłopaków, którzy y, mają wysokie umiejętności techniczne, na przykład Bartek Wolski, a też nie ma występu w Ekstraklasie, ale wszystko przed nimi.
A taki trener, który zaskoczył pana swoim pomysłem na grę taktyką?
No to myślę, że chyba trener Myśliwiec zdecydowanie.
Yy, zagra pan jeszcze w Ekstraklasie?
Jestem pewny, że zagram.
Może jak nie ze Stalą, to po dobrym sezonie ktoś się po pana zgłosi.
No, będzie ciężko, bo mam tutaj długi kontrakt w Stali, musieliby mnie wykupić, ale kto wie.
Do, do meczu przygotowuje się pan już dzień wcześniej, czy tego samego? Słucha pan muzyki, czy raczej wycisza się?
Ja raczej się wyciszam. Z reguły nie mam jakichś swoich rytuałów przed meczem. Nie czekam leżąc w domu z nogami do góry. Jak już jest naprawdę blisko do meczu, to napięcie rośnie i chce się bardzo szybko przyjść do szatni i czuć już ten klimat tego meczu.
Układa pan sobie może wcześniej, jak ten mecz może wyglądać?
Nie, wcześniej układam sobie tylko fryzurę. <laughs>
U, najlepszy i najcięższy pana mecz.
Najlepszy mecz. No myślę, że to było chyba jeszcze w Olimpii Grudziądz, jak graliśmy z Górnikiem Łęczna, wygraliśmy wówczas u siebie, a, ale ja zagrałem naprawdę dobry mecz i widziałem to później jeszcze po swoich statystykach właśnie z tego meczu. Natomiast najcięższy mecz, ciężko powiedzieć. Myślę, że to było chyba jak byłem w Zawiszy Bydgoszcz i graliśmy na wyjeździe z Miedzią Legnica. Nie szło mi strasznie wtedy i pogoda była też kiepska, ale mecz też był wtedy chyba, wydaje mi się, był to mój chyba najcięższy mecz wtedy.
Najładniejsza bramka.
Najładniejsza bramka. Myślę, że chyba tutaj w Stali Rzeszów było to albo z Chojniczanką na wyjeździe w ubiegłym sezonie, albo ze Śląskiem Wrocław, jedna z dwóch, które strzeliłem w jednym meczu u siebie.
Jest jakiś piłkarz z pierwszej albo drugiej ligi, którego pan zapamiętał, który najbardziej panu przeszkadzał w meczu?
Raczej nie. Natomiast w ostatnim meczu obrońca Sandecji Kuba Słaby mega mnie pilnował i, i naprawdę kopał mnie po kostkach niemiłosiernie.
Ulubiony pana bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik.
Bramkarz myślę, że na pewno Ederson z Manchesteru City. Jeśli chodzi o obrońcę, Joao Cancelo, też Manchester City. Jeśli chodzi o pomocnika, to tutaj David Beckham też był takim moim cichym idolem z dzieciństwa. A jeśli chodzi o napastnika, no to no myślę, że Ronaldo właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej. Ale ten starszy Ronaldo.
Stawia sobie pan jakieś cele przed sezonem? Jakaś ilość bramek albo asyst?
Pewnie, że stawiam sobie cele. Myślę, że to jest bardzo ważne. Dzięki temu jakby wiesz, wiesz po co grasz, wiesz po co wychodzisz na boisko i, i gdzieś zawsze z tyłu głowy masz ten cel, który chcesz osiągnąć. Dzięki temu dajesz siebie wszystko i, i walczysz do końca.
Gra pan FIFA Football Managera?
Menadżera grywałem, ale głównie jak byłem młodszy, teraz nie mam na to czasu, bo wiadomo, jest to mega yy, czasu dużo bardzo pochłania ta gra, natomiast w FIFA zdarzało mi się często, bardzo często grać do późnych wieczorów, teraz już mniej, bo wiadomo, jest rodzinka, są dzieci w domu, teraz mam małego dzidziusia jeszcze, to tym bardziej nie ma na to czasu. Ale grałem owszem.
A właśnie, a w tym, a czy w tym sezonie ma Pan jakieś cele? W tym?
W tym sezonie jasne, mam swoje cele bramkowe, asystowe. Nie będę zdradzał, jak, jak się uda, będę szczęśliwy.
<laughs> Ulubiony film lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca.
Ulubiony serial, myślę, że Dexter, film dla, dla dorosłych raczej, raczej nie dla dzieci, ale też Dom z papieru, jeden z ulubionych. I film, tak?
Yy, tak.
Film. Myślę, że Gol albo po prostu Walcz.
I zespół muzyczny bądź wykonawca.
Zespół muzyczny. Hmm. Generalnie słucham każdej muzyki, ciężko by tu było wyróżnić jakiś jeden zespół, ale no nie wiem. Hmm. Ciężko tak naprawdę. Może Dawid Podsiadło?
Yy, ma Pan jakieś hobby?
No, gram w gry na konsoli. Oprócz tego gry planszowe. No i lubię też z rodzinką pospacerować.
A Pana syn też gra w piłkę? Poszedł ślady taty?
Gra w piłkę, gra w Stali Rzeszów od trzech lat. No zobaczymy, co z tego będzie.
A chodzi na Pana mecze?
Chodzi, chodzi, no. Chodzi, chodzi.
Dziękuję za, za bardzo za poświęcony mi czas. Moim waszym gościem był Damian Michalik, piłkarz Stali Rzeszów. Dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam. Cześć.
Subskrybujcie z dzwoneczkiem. Pa!